Chyba dawno kaszlu nie było. Nie był jakiś tam. <coughs> Po prostu cały dzień po pracy to... A paliłem tego kompakta, Compact Logic, to 18 mg, a dawno go nie paliłem, to mnie tak ciągnęło, taki kaszel. Jak w pracy jestem, to próbuję ograniczać fajki, czyli nie kupuję w dzień, palę albo to, albo jak mam fajki na przykład z wcześniejszego dnia, to dopalam, potem palę elektryka albo, czy bardziej te małe, albo nic. Nic to jest ciężko powiedzieć, bo mi ciężko jest nic, ale kupiłem, ale nieważne. Teraz temat jest Facebook. Nie wiem, czy mnie będzie dobrze widać. Ktoś powiedział ostatnio, że tylko chodniki nagrywam. Jak gadam serię pierdolenie o Chopinie, to według mnie nie jest ważne, co ja nagrywam, bo to bardziej się słucha niż ogląda, ale dzisiejsza sytuacja, o, tak jak temat odcinka jest, czy Facebook nam jest potrzebny? Czy jakoś to nazwę, albo czy Facebook nam jest potrzebny, albo czy Facebook to dobro, czy zło, albo nie wiem, co myślę o Facebooku, no coś w tym stylu. Ale czy Facebook nam jest potrzebny? Was zaskoczę, że jednak czasem się Facebook przydaje. Bo wiadomo, że na Facebooku to ludzie, dużo ludzi po prostu na Facebooku swoje życie pokazuje. No w sensie nie wiem, co na obiad je, pokazuje zdjęcia ze swoimi dziećmi, czy jak się synek urodzi, to pokazuje. No dobra, zdjęcie jak się urodził fajne. Tak jak Majdan ostatnio, Majdanowie, o tak powiem, Majdanowie wrzucili, w gazecie było. Dobra, bo to taka pierwsza reakcja, jak się zobaczy go, to takie zdjęcie wrzucić pierwsze fajne. Tak jak ja mam te swoje pierwsze, jak się urodziłem. <clears throat> Ale dużo ludzi tego Facebooka traktuje jako takie, na przykład tak jak, nie wiem, słyszeliście kiedyś, że jakiś gościu napisał, że trzymał dziecko za... rękę wystawił za balkon, trzymał dziecko małe. Przecież mogło to wypaść mu. Nie wiem, czy tam chodziło w tym zdjęciu, że Dajcie lajka, czy coś tam. Nie wiem, o co to chodziło. To nie było tak, że dajcie lajka, bo jak nie, to rzucę go. Nie, to coś chyba, albo coś nie pamiętam. Gdzieś to u kogoś słyszałem. Ale dalej. <coughs> Dużo ludzi Facebooka traktuje jako takie właśnie źródło, gdzie wrzuca swoje tak jakby daily zdjęcia. Czyli co się wydarzyło w dzień. Rozumiecie, o co mi chodzi? Rozumiecie, o co mi chodzi? Musiałem przebiec, bo tu są pasy, a ten jechał. A głodny jestem jak wilk. Czy jak, nie wiem, słoń. Jak koń. Konia bym zjadł. Ale słuchajcie. Wiele osób traktuje Facebooka jako właśnie takie daily zdjęcia swoje wrzucane. A dzisiaj się Facebook na przykład przydał. Znaczy Messenger bardziej. Czy tam Facebook, ciężko, jak to tam, bo wiecie, kobieta znalazła portfel przed sklepem z dokumentami i przychodzi do mnie i mówi: proszę pana, znalazłam portfel, bo myślałam, że przyszła po... Bo myśmy znaleźli portfel pusty. U mnie znaleźliśmy tam w pracy, u mnie był portfel. Myślałam, że ona po niego przyszła. A ona mi znalazła portfel i tam były dokumenty, była jakiś tam, nie wiem, coś tam było chyba, nie wiem, coś z autobusami związane, czy coś, jakaś karta była, było zdjęcie. Nie była karta jak taka do autobusu, co się jedzie. Nie była karta miejska, tylko jakiś transport. Może on jest w ogóle motorem, może on jeździ autobusami, nie wiem, bo taka karta, coś transport, pamiętam. Chyba miejskie zakłady autobusowe, coś takiego. <clears throat> No nieważne, była po prostu, była taka legitymacja jakby ze zdjęciem. Pan miał na imię Robert, nazwiska nie muszę podawać, chociaż nawet nie pamiętam chyba. <clears throat> I mówię do tej kobieciny, że niech pani spróbuje na Messengerze albo na Facebooku, bo ja tak kiedyś zrobiłem. Jak koło siebie tam niedaleko znalazłem kiedyś dowód i to był ten nowy taki bez adresu, to poszukałem na Facebooku po zdjęciu. I ona właśnie znalazła tego Roberta, tego właśnie pana Roberta, czy nie. A mnie tak, jak ktoś tu dłużej pracuje, a są takie panie dwie, które pracują długo, bo od początku tego Carrefoura jedna pracuje. Na autobus mi coś może podjechać. To oni by go na pewno poznali po twarzy.
A ja nie poznałem. Dziwnie wyglądam, bo oczy mi takie czarne.
Mają szampana na kieliszku.
No i odnalazła go, napisała, bo wiecie, na Messengerze nie można, jak się nie ma się kogoś znajomych, to zadzwonić nie można. Nawet tego nie wiedziałam. Ona mi powiedziała, że nie, pani, ja nie zadzwonię, bo nie da się, trzeba mieć znajomych. Nie wiedziałam. Nie ogarniam tej technologii jeszcze. No i odezwał się szybko, ona wyszła, on wszedł pod sklep <clears throat> i załatwili sprawę. Czyli w takich sytuacjach, jak coś ktoś zgubi albo coś, to taki komunikator jak Messenger, kiedyś było gadu gadu, nie wiem, czy pamiętacie. Ja pamiętam te czasy. Ja jestem tych czasów, bo ja lata 90. się urodziłem, ale gadu gadu jak pamiętam do dziś, jak się gadało z kolegami, z kolegą ze szkoły. Było gadu gadu. Ja jak dziś pamiętam. No i to chciałem powiedzieć tylko tyle, że załatwiła sprawę jak trzeba. <clears throat> I jednak Facebook nam jest potrzebny w takich właśnie sytuacjach. A nie tam, żeby wrzucać te swoje zdjęcia, bo mi się wydaje, że ja to wrzucałem trochę, bo ja jestem jako youtuber, to mam ten Facebooka. Czy ja miałem wcześniej Facebooka jeszcze. Ale go tak nie używałem, żeby coś tam wrzuciłem kiedyś, jakieś chipsy stare, co znalazłem, Chio, bo Biedronka wrzuciła, po tylu latach wróciło Chio. Gdzieś tam tylko takie, czy gumę turbo chyba wrzuciłem zdjęcie. To były te naklejki. A tak to ja kiedyś nie używałem tak Facebooka. To jak teraz jak na YouTubie robię, to coś tam wrzucę, ale też zaniedbuję, bo nie wiem, co wrzucać, jakie zdjęcia, jakieś, co tam wrzucać w ogóle. Nie mam pomysłu, więc nie wrzucam byle czego. Ale w takich sytuacjach się przydaje Facebook Messenger. Tłukę wam trochę filmów dzisiaj. Może nagram jeszcze taką historię czy coś, bo jutro mam tylko wolne, a potem 3 dni pracuję. Czwartek, piątek, sobota, więc nie będziemy w ogóle chyba na YouTube. Nie będę miał czasu, bo 3 dni pracuję. Trzymajcie się i do zobaczenia. I tak jak mówiłem, podsumowuję film. Facebook się przydaje i Messenger w takich sytuacjach, czy tam Instagram też można, żeby kogoś odnaleźć. W takich sytuacjach jest dobrze, że ktoś ma konto. A tak ogólnie to nie wiem, do czego jest to potrzebne, tylko żeby zdjęcia robić, to nie. Żeby swoje życie pokazywać, nie bardzo. No to co? Trzymajcie się, ludziska. I Wiecie, że ja ostatnio chyba nigdy nie powiedziałem takiej formułki, jak youtuberzy mówią, i nie będę tego mówił nawet. Znacie formułkę youtuberów na koniec filmów. Co macie robić? Sub. Nie będę kończył. Tam będzie ujcie. Łap, ujcie. Nie wiem, komentujcie. Komentować to możecie. A subskrybować to możecie. Łapkować to mnie tam szczerze, aż na łapkach mnie tak nie zależy, w dół czy w górę. Co będzie, to będzie. Jak się komuś nie podoba, to daje w dół i jest super. Ale subskrybowanie jest najważniejsze, żeby nas było więcej. Chociaż ja to nie zawsze uważam, że te świętowanie tych subskrypcji, na przykład, nie wiem, gdzieś 7 tysięcy, 8, 10, to się tak niby świętuje, ale z tego dużo ludzi nie zostało z tych 10. Bo nie ma czegoś takiego, że ma 10 tysięcy subskrypcji i tyle wyświetleń masz. Ja na przykład mam 6 tysięcy ponad, a mam po 200, po 300, w piosenkach mam tylko w miarę. Ostatnio mi się udało o tym filmie jeden nagrać, o tym materiale szkolnej tam w TVP i wyświetlenia miało, bo ciekawy, bo tytuł był akurat taki, co ich zaciekawił. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć!